Morbius to taki film... Koniec zdania. Chyba wyczerpałem temat. W sensie, co można powiedzieć o czymś takim? Jedyne, co wyróżnia ten film na tle innych, to to, że dawno nie widziałem filmu, który tak bardzo by się niczym nie wyróżniał. Co za rozczarowanie. To film, do którego scenariusz został napisany pięć lat temu. Aż tak długo na niego czekali ci, którzy czekali. I jest to trzeci film z filmowego uniwersum Sony Spider-Man Universe. Ta, ciekawe ile osób w ogóle kojarzy, że tu się tworzy jakieś uniwersum. Jak sama nazwa wskazuje, jest ono tworzone przez Sony i wykorzystuje postacie z Marvela, ale wbrew nazwie na razie nie ma w nim Spidermana. Albo jest, tylko jeszcze go nie widzieliśmy, bo nawet w zwiastunie do tego filmu widzimy namalowany na ścianie wizerunek Spidermana z podpisem Morderca. To mi się kojarzy z pewnymi wydarzeniami, ale z trochę innego uniwersum. I co dziwne, tego wizerunku nie widzimy w samym filmie. Nie widzimy też obiecanego przez zwiastun Michaela Keatona, który grał Vulture'a w Spider-Manie z Tomem Hollandem. A jeśli ktoś zamierza napisać, że przecież był, nie, to się nie liczy. Sam już nie wiem, co się dzieje. Na pewno ma to coś wspólnego z tym, że Sony i Disney dzielą się między sobą prawami autorskimi i mają małe problemy z dogadywaniem się, tak w dużym uproszczeniu. Ale jedno jest pewne. Jak na razie otrzymujemy filmy, w których głównymi bohaterami są złoczyńcy z komiksów o Spider-Manie, tylko że w tych filmach nie są złoczyńcami. Mieliśmy już dwa filmy z Venomem, którym się finansowo upiekło, pomimo nieprzychylności krytyków, ale Morbius już zaliczył spadek przychodów o siedemdziesiąt cztery procent w drugim tygodniu od premiery, co jest rekordem wśród filmów superbohaterskich i obecnie ustępuje tylko Stalowemu Rycerzowi, takiemu filmowi z lat dziewięćdziesiątych z niewyraźnie mówiącym koszykarzem w roli głównej. Następnym w kolejce jest Kraven Łowca, który według zwiastuna ma wyjść w przyszłym roku i niestety stylem wygląda bardzo podobnie do Morbiusa. Trzymam kciuki, ale nie wstrzymuję oddechu. Oto fabuła. Naukowiec zostaje wampirem, więc musi nauczyć się kontrolować swoje moce i pokonać drugiego takiego jak on. Tyle. Nic więcej się nie dzieje. Ja wiem, że tak można podsumować każdy film. Na przykład trylogia Władcy Pierścieni jest o hobbicie, który idzie wyrzucić pierścień do wulkanu. Różnica jest taka, że jeśli ktoś zapyta, czy coś ciekawego dzieje się po drodze, to w przypadku Władcy Pierścieni mogę odpowiedzieć tak, a w przypadku Morbiusa nie. Wszystko to już znamy, to jest scenariusz wygenerowany przez sztuczną inteligencję na podstawie tradycyjnych schematów filmowych. To film, który wrzuca nas w sam środek tajemniczej wyprawy tylko po to, aby od razu przenieść nas do retrospekcji z dzieciństwa. Poznajemy historię dwóch chłopców, którzy reprezentują motyw ofiary szkolnych łobuzów i motyw młodego geniusza, który wydostaje się z biedy. Mamy niebezpieczny eksperyment, który idzie źle i daje komuś specjalne umiejętności. Mamy bohatera, który musi się nauczyć kontrolować swoje moce.
Mamy złoczyńcę, który ma dokładnie te same moce co bohater. Mamy złoczyńcę, który nie ma żadnych motywacji poza tym, że jest krwiożerczym, złośliwym psychopatą. Mamy wątek miłosny, który ogranicza się do tego, że główny bohater i towarzysząca mu osoba orientują się w środku filmu, że jedno jest mężczyzną, a drugie kobietą, więc powinni się pocałować. W każdej minucie tego filmu możecie zadać sobie pytanie, co może się teraz wydarzyć? I najbardziej oczywista odpowiedź będzie tą poprawną. Z małymi wyjątkami. Są to momenty, kiedy scenarzystów dopada znużenie i po prostu porzucają niektóre wątki albo idą na łatwiznę. Tak jak we wspomnianym wątku miłosnym. Ktoś powiedział, ej, dajemy jakiś wątek miłosny? A ktoś inny odpowiedział, jak chcesz, możesz gdzieś jedną scenę dopisać. Jakiś scenarzysta powiedział, ej, pamiętacie scenę na początku filmu? Tę przed retrospekcją? Wrócimy jeszcze do niej? A ktoś inny odpowiedział, nie, po co, ja o niej nie pamiętam i widzowie też zapomną. Jakiś scenarzysta wpadł na pomysł, aby skupić naszą uwagę na dwóch fiolkach stojących na stole laboratoryjnym i dał nam do zrozumienia, że to bardzo ważne, aby w kolejnych scenach stały tu dokładnie dwie fiolki. Nie jedna, nie zero i nie trzy. Jeśli liczba fiolek się zmieni, to będzie znak dla widza, że stało się coś złego. Ale i tym wątkiem scenarzyści się znudzili i po prostu go porzucili. Scenariuszowe uproszczenia i głupotki to norma. Są w każdym filmie, zwłaszcza na podstawie komiksów. Ale zwykle je ignorujemy, akceptujemy logikę fantastycznego świata przedstawionego i skupiamy naszą uwagę na dobrych rzeczach. Wadą Morbiusa jest to, że nie ma dobrych rzeczy, które mogłyby odciągnąć naszą uwagę. Więc ciężko zignorować głupotki, takie jak dziecko naprawiające sprzęt medyczny za pomocą sprężynki od długopisu. Co o tym myślisz, MacGyver?
<laughs> Yeah, right.
Głupi detektywi marnujący czas ekranowy i nie mający znaczącego wpływu na fabułę. Albo fakt, że tajemniczy eksperyment Morbiusa powinien być znany tylko jemu samemu, jego asystentce i każdemu, kto programował wizualizacje graficzne na jego komputerach. Tony Stark przynajmniej był geniuszem techniki i można uwierzyć, że on sam zaprojektował swój sprzęt. Poza tym on nawet nie krył się ze swoją tożsamością. Tu mamy biologa, który używa komputera, na którym wyświetla się między innymi nietoperz z paskiem ładowania, który wypełnia się tylko kiedy ktoś próbuje połączyć D N A nietoperza z innym zwierzęciem. Ciekawe, kto to zbudował i co się stało z tą osobą.
I am Venom.
Nie, ty jesteś Morbius, skąd w ogóle znasz Venoma?
I am Venom.
Co tu się dzieje? No myślę o takich głupotach, bo nie mam o czym myśleć. Patrzenie na tę schematyczną i przewidywalną historię w ponurej scenerii jest po prostu nudne. Nie mamy na przykład ciekawych dylematów, na których można skupić uwagę? Okej, mamy tu motyw wampira, który obawia się, że będzie musiał zabijać, aby przeżyć, ale pozostaje on nierozwiązany i zostaje kompletnie przyćmiony przez motyw walki z innym wampirem, który zabija bez powodu, bo po prostu dobrze się bawi i czuje się bezkarny, jakby grał w G T A. I nie, nie chodzi tu tylko o zabijanie, żeby przetrwać, bo antagonista opowiada całą filozofię o tym, jakim jest nadczłowiekiem. Jestem już tym po prostu zmęczony. I złoczyńcami będącymi lustrzanym odbiciem protagonisty, i czarnymi charakterami bez motywów. Źli psychopaci sprawdzają się najczęściej wtedy, kiedy film nie ma być traktowany poważnie, albo kiedy naprawdę zagłębiamy się w psychikę psychopaty. Ale nie kiedy traktujemy ten temat powierzchownie i uderzamy w poważne klimaty. A Morbius ewidentnie próbuje być poważny. A co gdybyśmy ograniczyli się tutaj do konfliktu pomiędzy postacią, która chce zabijać, żeby przeżyć, a postacią, która chce ocalić ludzi kosztem śmierci swojej i drugiej postaci? To samo w sobie już byłoby ciekawe. A co gdyby antagonista wierzył w system kastowy i chciał zamienić całą arystokrację w wampiry, aby mogli czerpać korzyści kosztem krwi biedaków na zupełnie nowym poziomie? Albo może wampirze moce mogłyby działać tak, że tym wampir jest silniejszy, im więcej krwi ludzi wypije. I mielibyśmy konflikt pomiędzy postacią, która morduje na potęgę i staje się coraz silniejsza, a bohaterem, który nie chce w ten sposób stawać się silniejszy i musi pokonać złoczyńcę bez takich metod. Z miejsca wymyślam ciekawsze fabuły. Czy naprawdę żaden scenarzysta nie był choć trochę ambitny? Zrobienie poważnego filmu akcji jest o tyle trudne, że łatwo uczynić takie kino nudnym. Można tego uniknąć, próbując stworzyć jakiś unikatowy styl, jak na przykład w filmach o Bondzie. Albo w Sin City. Można spróbować stworzyć napięcie i poczucie, że każdy może umrzeć w każdej chwili. Można też próbować rozerwać widza widowiskową akcją. Chcę oczywiście przez to powiedzieć, że Morbius nic z tego nie robi. Postacie nie są ciekawe, klimat nie jest ciekawy i akcja nie jest ciekawa. Ale po kolei. Jared Leto jako Morbius jest w porządku. Przynajmniej się stara. Wyraźnie ma jakiś pomysł na siebie i stara się jakoś odegrać coś między smutkiem, strachem i determinacją, by naprawić swój błąd. Wierzę, że przy lepszym scenariuszu wypadłby całkiem dobrze. Matt Smith jako główny zły jest złym psycholem i gra typowo dla tego archetypu postaci. Jednym się spodoba, innym nie. Ja, jak już mówiłem, jestem tymczasowo zmęczony tym archetypem. Martine Bancroft jako asystentka Morbiusa jest wszystko jedno. Tyrese Gibson, czyli Roman z Szybkich i Wściekłych, gra detektywa. Dlaczego? Co to za obsada? To nawet nie jest aktor, to jest przede wszystkim piosenkarz, który ubiera się jak gangster, ale śpiewa delikatnym głosem.
Girl, you should have told me you Second thought.
Nie mam nic do jego kariery muzycznej, po prostu to nie jest dobry aktor. Jest zabawny, kiedy dobrze się bawi w filmie rozrywkowym, ale nie dawajcie mu poważnej roli detektywa, bo to wychodzi zabawnie, kiedy wypowiada kwestie z typową dla siebie manierą piosenkarza romantycznego R and B.
Doctor Michael Morbius, you've been missing for two months. Then you were found on a container ship that washed up off of Long Island.
Akcja w tym filmie jest taka sobie. Trochę przypomina grę komputerową. Morbius potrafi uruchomić wiedźmińskie zmysły, które nawet są symbolizowane przez pulsującą okrągłą falę na ziemi. Potrafi dostrzegać niewidzialny szlak pozostawiony przez przedmioty, które się przemieściły. Mamy też ten efekt z trzystu, kiedy akcja potrafi nagle spowolnić, a potem nagle przyspieszyć. Jednym się to spodoba, a innym nie, ale przynajmniej czyni to akcję choć trochę charakterystyczną. Niestety mamy też powszechnie znienawidzone schematy scen akcji, jak ciemność i trzęsąca się kamera. Dlaczego jeszcze się to robi? Kto kiedykolwiek zachwalał w jakimkolwiek filmie trzęsącą się kamerę i ciemność? Filmowcy, którzy tak robią, muszą nienawidzić ludzi. Film przypomina Venoma nie tylko pod tym względem, że jest ponurym, ciemnym filmem o złoczyńcy ze Spidermana, który nie jest złoczyńcą i walczy z drugim takim jak on, tylko złym, ale nawet dlatego, że wygląda, jakby miał mieć krwawe sceny, ale zrezygnowano z nich, żeby na film mogły pójść dzieciaki. W efekcie mamy sceny akcji z dźwiękiem rozlewającej się krwi, ale bez krwi, co wygląda dość groteskowo. Finałowej sceny akcji nawet już nie pamiętam. Pamiętam tylko, że zawierała deus ex machina i nietoperze. Na pewno film znajdzie swoją widownię, choć na pewno nie będzie to szeroka widownia. Na pewno spodoba się ludziom, którzy nie mają za dużo wymagań, a lubią nieco mroczny klimat i wampiry. Wyobrażam sobie, że może się spodobać części widowni, której podobały się takie filmy jak The Crow, Underworld czy Spawn, ale zaznaczam, że tylko części widowni. Na portalach internetowych film zbiera dość kiepskie oceny tam, gdzie głos zabrało więcej niż tysiąc osób. Z wyjątkiem Rotten Tomatoes, gdzie najwyraźniej spodobał się siedemdziesięciu procentom użytkowników, co czyni go teoretycznie lepszym filmem niż Zaułek Koszmarów czy Shrek dwa. Użytkownicy Rotten Tomatoes, co wy kombinujecie? Na koniec warto wspomnieć, że film miał premierę w Prima Aprilis i trzeba przyznać, że jest to całkiem śmieszne. Tak, to im się udało. Podobnie jak ludziom, którzy podchwycili żart, takim jak użytkownik Twittera LynchBot, który zamieścił Prima Aprilisowy post z wklejonym komputerowo Martinem Scorsese na tle ściany promującej Morbiusa i jego fałszywym cytatem o tym, że film zmienił jego zdanie na temat filmów komiksowych. A najlepsze jest to, że Tyrese Gibson w to uwierzył i udostępnił z odpowiednim komentarzem. Tak więc, podsumowując, oceniam ten film jako bardzo dobry żart prima aprilisowy.